Hejka kochani! Dzisiaj gościem specjalnym na moim kanale jest moja siostra Julka, znaczy ją, była na kilku odcinkach i w dzisiejszym odcinku będzie bardzo fajny challenge. W ogóle raz był chyba challenge, tylko 24 w pokoju na moim kanale, więc wracam właśnie z challenge'ami i możliwe, że za niedługo też będzie Puść to Challenge, Ręka Challenge, ale to zobaczymy jeszcze. I dzisiaj na moim kanale będzie, po tytule widzicie, Whisper Challenge z moją siostrą Julką. Przywitaj się.
Hej.
I właśnie mamy tutaj telefon, słuchawki i mamy tak po kilka pytań i to będzie tak właśnie, jak nie znacie tego challenge'u, to jest tak, że nie wiem, ja zakładam słuchawki i słucham muzyki i Julka mnie o coś pyta i ja nie słyszę tego, o co pyta. I muszę się po prostu dowiedzieć, co nie?
Mhm.
Na tym to właśnie polega, więc zostawcie łapkę w górę, subka oraz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim zwariowanym kanale. W opisie mój TikTok, Instagram, wbijajcie, bo tam się dużo dzieje. Dla tych, co nie lubią czytać mojego opisu, w ogóle na niego nie wchodzą, mój Instagram to ytkaro, mój TikTok to karolinciavipek, a Instagram jej to lilkacelebrytka, wbijajcie, bo tam się dużo dzieje. Więc zapraszamy na filmik. Pierwsza właśnie będzie Julka. I puści sobie właśnie muzykę i ja jej będę zadawać pytania i to będzie bardzo śmieszne. <laughs> Ja się trochę właśnie boję, jak ona będzie mi zadawała pytania.
<clears throat>
No, puść sobie jakąś piosenkę.
Masz za głośno.
Nie wiem, może jakąś <laughs> inną.
Co?
Może jakąś inną.
Czemu? Okej.
Nie wiem, jak ty chcesz. Dobra. Musi się zacząć. A jest głośno? Pokaż. Czy lubisz frytki?
Mów wyraźniej.
Czy lubisz frytki?
Tak.
Czy lubisz Lunę?
Nie.
Czy gdyby była możliwość, to byś zaadaptowała jeszcze jednego kota brytyjskiego? No.
Nie.
Okej. Kolejne pytanko. Czy lubisz tortillę?
Powtórzysz?
Czy lubisz tortillę?
Nie. Lubię pić coli?
Czy lubisz łazanki?
Nie lubię sałatek.
Okej, czy lubisz grać w Minecrafta?
Luna nie śmierdzi.
Łapka w górę. Czy kochasz bardzo, bardzo Lunę?
No.
Czy kochasz bardzo, bardzo Lunę?
Chipsy paprykowe lubię.
Czy
Głośniej mów.
lubisz?
Mów głośniej.
Czy lubisz McDonalda?
Kocham Anię.
Czy lubisz frytki z KFC?
Jakiego Kubę?
Czy lubisz spędzać... Czy lubisz lekcje online?
Co?
<laughs> Czy lubisz lekcje online? Czy lubisz kupować ciuchy z Bershki?
Nie słyszę ciebie, totalnie.
Czy lubisz WF online?
Co?
Czy lubisz zimę?
Lubię ciastka. Piosenka się skończyła.
<laughs> Dobra, więc teraz ja będę i no, i zaraz do was wrócimy. <laughs> Było śmiesznie, Julka. Zaraz ci to puszczę.
No.
Było bardzo śmiesznie.
Mhm.
Więc pcium i po prostu zaraz będziemy co? Wrócimy właśnie do was, bo właśnie musimy przygotować też. Więc wrócimy do was, tylko puszczę Julce, bo było tak po prostu śmiesznie, że naprawdę. <laughs> Sama zobaczysz. I zostawcie łapki w górę, jak chcecie więcej odcinków takich challenge'ów.
Czy. Challenge.
Co?
Challenge.
No, challenge na moim kanale. Zostawcie łapki w górę, tak dużo łapek w górę, żeby Julka znów po prostu uczestniczyła w naszym challenge'u. Więc no. Okej, kochani, teraz właśnie ja będę, więc sobie zakładam te oto słuchawki i będę teraz ja. Boję się trochę.
Ja ci puszczę.
Czekaj, bo chcę taką jakąś fajną puścić sobie. O. Czekaj.
Musisz zacząć śpiewać.
Dobra.
Słyszysz mnie?
Co?
Słyszysz mnie? Dalej śpiewać. Słyszysz mnie?
Nie.
Czy lubisz swoich widzów?
Ja widzę, że ty ruszasz ustami, ale jakoś się nie słyszę.
Czy lubisz swoich widzów? Lubisz swoich widzów?
Nie wiem.
Lubisz swoich widzów?
Tak?
Kochasz Lili?
Nienawidzę. Tak?
Czy lubisz Lunę?
Nie wiem.
Czy Luna to twój kot?
Co?
Czy Luna to twój kot?
Tak? Nie wiem.
<laughs> Czy Luna to twój kot?
Nie wiem.
Czy lubisz grać w Black Star Planet?
Tak?
Czy lubisz grać w Among Us? Czy masz przyjaciół?
Nie.
Czy lubisz naszą szkołę?
Nie.
Nie. Okay. Czy lubisz grać w MSP?
Tak.
Czy oglądałaś Eurowizję Junior?
Nie.
Czy lubisz Karlę?
Tak.
Czy gdybyś mogła, to by się zamieniła ze mną życiem i wyglądem?
Nienawidzę.
Okej. Czy lubi... Czy mnie kochasz?
Kocham.
Czy lubisz Anię?
Nie?
Czy ją szanujesz?
Nie.
Czy byłaś u niej w domu?
Tak?
<laughs> A czy gdybyś mogła, to byś zmieniła mi przyjaciółkę na kogo innego oprócz Ani?
Tak?
Koniec.
Skończyła się piosenka.
Mhm.
O Jezu, muszę to jeszcze raz, <laughs> muszę zobaczyć to naprawdę. Bo ty się uśmiałaś na pewnym momencie taki tak, tak, tak zrobiłaś tak. Więc ja muszę to zobaczyć, więc miejmy nadzieję, że było śmiesznie i zaraz do was znów wrócę. Okej, kochani, a to koniec dzisiejszego odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim szalonym kanale. I po prostu byłam zła wtedy, jak zobaczyłam, że Julka zadała pytanie, czy kocham swoich widzów, czy lubię swoich widzów. I ja po prostu, słuchajcie, ja nie słyszałam po prostu, więc I'm so sorry, ale lecą do was mnóstwo serduszek, ja was po prostu kocham, po prostu jesteście moimi kochanymi widzami. Dużo buziaczków do was leci, a ja po prostu policzę się tylko po odcinku. <laughs> Ale wiecie co? Ja się śmieję, bo ona się spytała, czy Luna to mój kot, a ja powiedziałam tak. Więc lecą do was mnóstwo serduszek, słuchajcie, nie wiem, czy ładnie robię serduszka, ale tutaj wszystkim wam lecą dużo serduszek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek, aby, Jula, dokończ, aby nie przegapić kolejnego odcinku na moim zwariowanym kanale i zostaniecie ze mną na dłużej, bo naprawdę są u mnie nieraz szalone odcinki, więc dużo serduszek do wszystkich was leci. I też mówię do ciebie, do ciebie, do ciebie, zostaw suba oraz łapkę w górę i dzwoneczek, aby zostać ze mną na dłużej. Pa! Buziaczki, więc będzie pewnie dużo właśnie challenge na moim kanale. Więc pa! Jula, pożegnaj się.
Pa!
Pa. Dużo po prostu leci do was buziaczków i serduszek.